Zakręcone historie.
They say the Boer War started by a comma in the wrong place in a telegram.
Podobno wojna burska wybuchła z powodu źle postawionego przecinka.
Can you believe that?
Uwierzysz?
And the American Civil War was lost because of three cigars.
Wojna secesyjna zakończyła się klęską z powodu trzech cygar.
Fair dinkum, you look it up.
Serio?
It's amazing, isn't it, how the little things, the stuff you take for granted, can change the course of history.
Sprawdź. Niesamowite, co? Drobiazgi potrafią zmienić bieg historii.
You know what I mean?
Wiesz, co mam na myśli? Znaczek von Stauffenberga. Występują. Ślub fryzjera z modelką. Scenariusz. Miss trwałej ondulacji. Reżyseria.
I long for you. Do you long for me too?
Good morning.
Dzień dobry.
Very good morning indeed.
Bardzo dobry.
The usual.
To co zwykle?
Absolutely.
Jak najbardziej.
How the stamps?
Jak tam znaczki?
Haven't licked me yet.
Ciągle czekam na okazję.
How's, uh...
Walls have ears.
Ściany mają uszy.
Found a beauty on eBay.
Znalazłem cudo na eBayu.
That right?
Naprawdę?
What a find, actually.
Rzadki okaz.
Have a look at this.
Spójrz.
Oh, no.
Ładny.
See that?
Widzisz?
Perforations are all wrong.
Perforacja nieprawidłowa to rzadkość.
It's rare, that's what gives it value.
Dlatego jest tyle wart.
nineteen seventy-seven, Queen's Jubilee.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok, jubileusz królowej. Dla ciebie to też ważny rok.
Quite a big year for you too.
Yeah, one uh, perfect um...
Wygrałem konkurs na najlepszą trwałą.
And the rest.
I ożeniłeś się.
How are you going with that uh, German one, uh, Von Stoffen?
Co z tym niemieckim znaczkiem?
Von Stauffenberg.
Von Stauffenberg.
Well, as a matter of fact, I might have finally tracked it down.
Chyba go w końcu wytropiłem.
Been talking about it for long enough.
Od dawna o nim myślałeś.
Quite a coup, wouldn't it?
Będzie sensacją wśród filatelistów.
Ruffle a few feathers in the stamp world.
To cenny okaz.
Cost a pretty penny too, of course.
Speaking of clues, you know what he did, don't you?
Wiesz, co ten Stauffenberg zrobił?
Uh, not off the top of my head, no.
Wyleciało mi z głowy.
He tried to assassinate Hitler four times.
Cztery razy próbował zgładzić Hitlera.
Four times.
All right.
Naprawdę?
Mm. Planted a bomb in the last.
W ostatniej próbie użył bomby.
Did it work?
Udało mu się?
Well, no, Hitler survived.
Nie. Hitler przeżył.
Oh, yeah. Uh, what, what happened to von, von
Co się stało z
Von
Stauffenberg?
von Stauffenbergiem?
Stauffenberg. He got off lightly, actually.
Miał szczęście.
They just shot him.
Został rozstrzelany.
The others, they hung from needles.
Innych powieszono na hakach jak wieprze.
Piano wire.
Bucket me.
Dranie.
Yes, they made a film of it for Hitler so he could watch it after dinner.
Sfilmowali to, żeby Hitler obejrzał sobie po kolacji. Uroczy gość.
Charming bloke.
No proof needed on that score.
Bez wątpienia.
Speaking of proof,
Będę miał nie lada zadanie z ustaleniem autentyczności znaczka.
Dickens of a time trying to authenticate that uh, von Stauffenberg stamp. That kind of proof's very hard to find.
Trudno będzie to udowodnić.
It's in the pudding.
Bez dowodu jak bez ręki.
Proof. It's in the pudding.
Bez dowodu ani rusz, w tym sęk.
The proof's in the eating. The proof of the pudding is in the eating.
Znaczek bez dowodu autentyczności jest do niczego.
Can you have your pudding and eat it too?
A można mieć ciasteczko i zjeść ciasteczko?
Well,
Nie, nalegam.
I insist.
Please, it, it wasn't even trim.
To drobiazg.
You have to let me pay one day.
Weź pieniądze.
Okay, I will one day, but not today.
Kiedy indziej.
Like hell, not today.
Jeszcze co?
This is a business, not a charity.
To nie instytucja dobroczynna.
Oh, th this is too much.
To za dużo.
Keep the change.
Daj spokój.
You are doing this to me on purpose, aren't you?
Robisz mi na złość. To mój przyjaciel.
He's my friend.
In here you have customers, not friends.
Tutaj są tylko klienci.
That's how business works.
To interes.
Customers give you this.
Klienci dają forsę, a przyjaciele biorą.
Friends just take it away.
The true story of a stamp is more often the one found behind the stamp.
Za znaczkiem kryje się czasem niezwykła historia.
The true art of stamp collecting is not the art of finding stamps.
Sztuka zbierania znaczków nie polega na ich zdobyciu, ale na ustaleniu ich autentyczności.
It's the art of authenticating them. Not a bad book. Where'd you get it?
Dobra książka. Skąd ją masz? Z biblioteki.
Good library.
Mają dobre zbiory. Czy ten jest prawdziwy?
Well, let's have a look now. This is a French Vichy edition of the Second World War.
To francuski znaczek z drugiej wojny światowej. Wydany przez rząd Vichy.
Tiny hairline crack in the plates they used to mint them from damage to the hair.
Ma drobną skazę wzdłuż linii włosów na skutek uszkodzenia formy drukarskiej.
You see that? Yes, a crack in a doomed regime.
Skaza na reżimie skazanym na zagładę.
A prophetic stamp,
Proroczy znaczek.
you might think.
There are holes in here.
Tu są dziury.
And where?
Gdzie?
The account.
W księgach.
All right. Uh,
What are you reading?
Co czytasz?
little bit of history.
Historię o facecie, który próbował zabić Hitlera.
Got a bloke called von Stauffenberg tried to blow up Hitler.
Hitler.
Hitlera cholera.
You're gonna fill these holes with friggin' history, huh?
Zatkasz te dziury Hitlerem?
What good is it?
Well, they say if you know the past, you can forecast the future.
Jaki z tego pożytek? Mówi się, jeśli znasz przeszłość, możesz przewidzieć przyszłość.
Do they? Do they really?
Czyżby? Naszą przyszłość widzę wyraźnie.
Well, I can forecast our future too, sweetie, and it ain't pretty.
W czarnych kolorach.
See?
Widzisz?
Told you there were holes.
Mówiłam, że są dziury.
About money, honey.
Liczy się forsa, a ty jej nie masz.
You ain't got
Good morning.
Dzień dobry.
Very good morning indeed.
Bardzo dobry.
How's business?
Jak interesy?
Hello.
Powolutku.
Just as I like it.
Tak jak lubię.
Usual.
To co zwykle?
Absolutely.
Jak najbardziej.
How the stamps?
Jak tam znaczki?
Let me yet.
Ciągle czekam na okazję.
How's it?
Ściany mają uszy.
Well, I found another beauty on eBay.
Znowu znalazłem coś na eBayu.
Really?
Naprawdę?
Chilean.
Chilijski.
How are the perforations?
Perforacja w porządku?
Right place, right size.
Idealna.
Unlike the Queen's Jubilee.
Nie taka jak na znaczku z królową.
How are you going with the von Stauffenberg?
Jak ci idzie z von Stauffenbergiem?
Email from Germany today.
Dostałem dziś w tej sprawie e-mail z Niemiec.
That stamp.
How are the perforations?
Co z perforacją?
Perfect.
Idealna.
Just what you'd expect.
Tak jak się spodziewałem.
The Germans don't make mistakes.
Niemcy nie popełniają błędów.
No, not often.
Rzadko.
They're engineers, Germans.
To naród inżynierów.
They build things to last.
Robią solidne rzeczy.
Make a bloody good car, I'm told.
Podobno robią dobre auta.
Hitler was in Bavaria when it happened.
To się stało, kiedy Hitler był w Bawarii.
You know that?
Wiedziałeś?
Well, what happened?
Co się stało?
The bomb, von Stauffenberg's bomb.
Von Stauffenberg zdetonował bombę.
Do you know what saved him? It
Wiesz, co uratowało Hitlera?
No idea.
Nie mam pojęcia.
was a very hot day.
Był upalny dzień.
It's too hot in the bunker, that's where they normally have staff meetings.
W bunkrze było gorąco.
So they moved it up to a wooden shed, better ventilation.
Przeniesiono naradę sztabową do drewnianego budynku. Był bardziej przewiewny.
Boy, how, how did that save him?
I to uratowało Hitlera?
It all blew up too easily.
Budynek się rozleciał.
Concrete bunker would have contained the blast and concentrated.
Betonowy bunkier nie wyleciałby w powietrze.
Wouldn't have had a chance.
A Hitler nie miałby szansy wydostać się z niego.
Nothing left for Hitler in a concrete bunker.
So, you've got the stamp.
Znalazłeś znaczek. Świetnie.
Good.
I have if I want it.
Mogę go kupić.
Not much point if I can't authenticated.
Ale muszę się upewnić, czy jest autentyczny.
You know how tricky that can be.
To może być trudne.
Listen to you two.
Wy tam.
Stamps!
Znów te znaczki.
All I hear about is stamps.
W kółko tylko znaczki.
Stamps this, stamps that.
What good are stamps, hmm?
Po co komu znaczki?
Can you buy food with stamps?
Kupi się za nie jedzenie, benzynę?
Petrol? Can, can you go to a real hairdresser?
Zapłaci za dobrego fryzjera?
Your stamps are ancient history.
Wasze znaczki to kupa śmieci.
Nobody cares anymore.
Żadnego pożytku.
Stamps.
Dobre dla frajerów, takich jak wy.
That's what you are. Just a bunch of...
Sorry about that.
No, no, don't apologize.
Przepraszam za nią, nie ma sprawy.
She's had a day, you know.
Miała ciężki dzień.
Well, you know where I am.
Wiesz, gdzie mnie szukać.
Yeah, yeah, yeah.
Jasne.
Um, thanks.
Dzięki.
Why did you not tell me about this?
Dlaczego mi nic nie powiedziałeś? O czym?
Well, I, I didn't know what to tell you.
Dają nam dobrą cenę za tę norę, a ty milczysz?
Someone offers us good money for this dump. How can you not know what to tell me?
They wanted to turn it into one of those fancy salons.
Chcą tu zrobić elegancki salon.
When will you wake up?
Kiedy się pukniesz w łeb?
No one cares about barber shops anymore.
Nikt już nie chodzi do takiej budy.
Well, I care.
Zwykły fryzjer też jest potrzebny.
Barbershops have their place in this world too. If I go, who's going to look after that place?
Jeśli mnie nie będzie, to kto będzie strzygł moich klientów?
Place is ancient bloody history.
Taki zakład to zabytek.
Don't you see that? Are you ever going to move on?
Nie rozumiesz, że trzeba iść z duchem czasu? Może.
Maybe.
Maybe. That's all I ever hear from you, isn't it?
Ciągle tylko może i może.
Maybe this, maybe that.
To nie są obiecanki cacanki.
Well, this isn't pie in the sky. It's a real real money.
To dobra oferta.
What do you say to that?
Duża forsa. Co ty na to?
Maybe the world doesn't need another fancy salon.
Może światu nie jest potrzebny kolejny salon.
You listen to me very carefully.
Posłuchaj uważnie.
You change with the times or you die with the past.
Albo się zmienisz, albo zginiesz.
You call them back or I will. No ifs, no buts, and no friggin' maybe.
Dzwoń do nich, bo inaczej ja to zrobię. Żadnego ale.
Do you get it?
Zrozumiano?
She wants to sell.
Ona chce sprzedać zakład.
It's a big decision.
Ważna decyzja.
Yeah, very. You know. <laughs> Well, what would you do?
Co byś zrobił na moim miejscu?
It's got to be your decision.
Sam musisz zdecydować.
Just one phone call,
Wystarczy zadzwonić?
Yeah, or an email.
Albo wysłać e-mail.
huh? <laughs> Don't get me even more confused.
Nie mąć mi w głowie.
You, you might find computers useful for something.
Może przekonasz się do komputerów.
Oh, what?
Do czego mi one?
For instance,
Żeby się umawiać z babkami.
like Online dating.
Don't tell me you're into that hoo-ha too.
Nie mów mi, że to robisz.
When in Rome.
Nie udawaj Greka.
Well, the Romans left something behind.
Grecy przynajmniej coś po sobie zostawili.
What are we leaving for the future?
A co zostanie po nas?
Emails, text messages, and online dating.
Maile, es em esy, wirtualne randki.
Well, the trick is to take what you like.
Rzecz w tym, żeby wykorzystać to, co dobre.
Get rid of what you don't.
Znowu plotkujecie?
We'll finish this later.
Skończymy później. Najpierw to, co najważniejsze.
First things first.
G'day, mate.
Przesyłka dla pana.
Package here for you.
Where from?
Skąd?
Uh, Germany?
Z Niemiec. Proszę podpisać.
Just sign here for me. Excellent.
Wspaniale.
Good morning.
It's very good morning.
Dzień dobry. Bardzo dobry.
The usual.
To co zwykle?
I think more of a shame.
Tym razem golenie.
How's the von Stauffenberg?
Co z naszym znaczkiem? Mam go tutaj.
Lock up. You bothered that way.
Zamknij drzwi na klucz.
So, we finally got that stamp.
Dostałeś znaczek.
All the way from Germany.
Prosto z Niemiec.
All you have to do now is authenticate it.
Teraz się przekonamy, czy jest prawdziwy.
Stamps, stamps, stamps.
Znowu te znaczki.
What is it about stamps that makes you two so gossipy?
Ile można o nich gadać? Znaczki są jak przyjaciele.
Stamps can be your friends, madam.
People who have stamps for friends are losers.
Tacy, co tak myślą, to frajerzy.
Now, don't let her
Nie pozwól jej.
Do what?
Na co?
upset you.
Żeby cię wkurzyła.
She can't.
Nie ma mowy.
Loser!
Palant.
She won't.
Nic z tego.
Stamps, stamps,
Ciota.
You are uncouth, foul-mouthed, and vile.
Jesteś złośliwą, wstrętną jędzą.
Ooh, sticks and stones.
Gadaj zdrów.
Please, not
Proszę, nie kłóćcie się.
Don't
squabble, please.
Nie zbliżaj się do mnie, ty glisto.
come near me, you filthy worm. You are a bigger loser than him.
Jesteś większym palantem od niego.
Yes, as a matter of fact, he is just like me, so much so we have formed a partnership, your husband and I.
My jesteśmy partnerami. W łóżku?
In what? Bed?
W interesach.
What business?
Jakich? W takich.
This, madam, this is von Stauffenberg.
To von Stauffenberg.
And your husband and I are in the
Musimy ustalić autentyczność tego znaczka.
of authenticating it.
It's worthless.
To śmieć.
Everything you two do is worthless.
Wszystko, co robicie, jest guzik warte.
Contrary, this may very well be priceless.
Wręcz przeciwnie. Ten może się okazać bardzo cenny.
May I see it?
Mogę go zobaczyć?
Uh, perhaps that's not wise.
To nierozsądne.
You can trust me.
Możesz mi zaufać.
I hope you're worthy of that trust.
Mam nadzieję. Jak takie coś może być dużo
How can this be worth a fortune?
It can only be if it's in mint condition.
warte? Jeśli jest w idealnym stanie, ostrożnie, zniszczysz go.
Be, be, be careful. What? You'll ruin it.
Ooh. Well, as if I do a thing like that.
Rzeczywiście. Proszę pani,
Madam, please, this is a
Don't madam me, you stupid old fart.
jaka pani, stary pryku?
I have had a gutful of you and your friggin' stamp.
Mam podziurki w nosie was i waszych znaczków. Do pani trzeba mówić językiem
very difficult for me to keep a civil tongue.
Oh, civil tongue.
ulicy. Językiem takim jak mój.
Civil tongue. Mm, like that. Mm, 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 mm.
Honestly.
Koniec świata.
Mm. Oh. Oh. Oh, God! Can't stop me!
Oh, please, my dear, be careful.
Proszę, nie rób tego.
<laughs> No.
Teraz to śmieć.
Worthless.
So tell me again about this von Stauffenberg, why, why he wanted to poison your wife.
Co z tym von Stauffenbergiem? Dlaczego on chciał otruć pańską żonę?
Oh, he, he didn't want to kill her.
Nie ją, Hitlera.
He was after Hitler.
Adolf.
Adolfa Hitlera?
What you have in your hand is a German twelve penny stamp minted early nineteen forty-three, which Colonel von Stauffenberg laced with poison in an attempt to kill Hitler.
To niemiecki znaczek o wartości dwunastu fenigów z czterdziestego trzeciego roku. Pułkownik von Stauffenberg nasączył go trucizną, żeby otruć Hitlera.
Did it work?
Udało mu się?
No, he decided in the end that a bomb would be more efficient.
Nie. Doszedł do wniosku, że bomba będzie skuteczniejsza.
So why was your wife sucking on a stamp that was meant to poison Hitler?
Dlaczego pańska żona miała w ustach znaczek przeznaczony dla Hitlera? Bo była pijana.
She was drunk.
Gin.
Lubiła gin.
She, she didn't know it was poison.
Nie wiedziała, że znaczek był zatruty.
We couldn't stop her in time.
Nie zdołaliśmy jej powstrzymać.
I see.
Rozumiem.
So, what's going to happen now?
Co teraz będzie?
Well, neither of you touched this, right?
Żaden z was go nie dotykał?
Just her?
Tylko ona?
This is a clear case of death by misadventure.
To nieszczęśliwy wypadek. Proszę przyjąć moje kondolencje.
Please accept my deepest condolences for your loss.
Thank
Dziękuję.
Hear about the Norwegian scandal?
Słyszałeś o skandalu w Norwegii?
Ah, I didn't.
Nie. Perforacja przez środek znaczka.
Perforations right down the middle. They faked the whole thing, completely bogus.
Jawne oszustwo.
What's your golden rule?
Jaka jest twoja maksyma życiowa?
It's what you can prove counts.
Liczy się to, co można udowodnić.
Authentication is everything, as they say.
Najważniejsza rzecz to ustalenie autentyczności.
And the proof is right here in the pudding. Do you know, I never thought she'd actually fall for it.
Nie wierzyłem, że ona da się nabrać.
I bet von Stauffenberg regrets coming up with the bomb.
Stauffenberg na pewno teraz żałuje, że użył bomby.
I wonder if Hitler would have been as gullible.
Ciekawe, czy Hitler dałby się na to nabrać. Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Jadwiga Cichocka. Czytał Stanisław Olejniczak.